Halo, witam. <clears throat> Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na basenie. W trochę innym trybie niż zazwyczaj.
Tak!
Mianowicie w bójce. Bójka to są jakieś tam losowe, bardzo losowe, różne tryby gry z zmiennymi zasadami. Tutaj, jakby to powiedzieć, walimy się na łeb. Okej, teraz my. Jak widzicie, musimy unikać. Dostaniesz 5 razy, to wylatujesz. Dobra, stąd może? Oj.
Ruszajmy!
Nie. Oj, fuck.
Mam nadzieję, że to była właściwa kronia.
Ła. Jezus. Dobra, udało się. Jakkolwiek. Wypadałoby nie dostać w ryj zaraz. Nie trafiło mnie to. Na pewno mnie to nie trafiło. Kurwa, 2 na 2. Ten ma kurwa 5 HP. No dobra, już nie ma. Trzeba by... Może się uda tego chłopa powolnić. O, sudden death, super. Wal go. Co ten typ robi? A, też go pospowalniali jak debila. Nice! Boże. No i tak do dwóch wygranych. Ogólnie bójki są ciekawe.
Czas ucieka, Nexus czeka.
Mówię, to są naprawdę przeróżne warianty tego trybu. No mówię, tym razem jest to zbijak. Dosłownie zbijak, albo jak to sami nazywają, zabijak. Dobra, trafione. Fuck. Serio nie dostał tym. Serio tym też nie dostał ten typ.
Świetna robota. Oby tak dalej.
Przydałoby się przykutasić gdzieś tutaj. Ała.
Dobra, zebrał jeszcze chyba któryś. Nie wiem, czy ode mnie, ale zebrał.
Zapobiegłam kolejnemu paradoksowi.
Wydupiaj. Udało się, chyba? Komuś tam wywalić na łeb. Nie wiem, czy ode mnie, czy od tego typa ode mnie. Ale dostał skądś. No nie, dobra, to dostał, Jezus, podwójnym jakimś.
Ja tego już wcześniej nie robiłam? Mam nadzieję, że to była właściwa kronia.
No dobra. I to by było chyba na tyle w bójce. Nie no, mamy 4 minuty odcinka, więc zagramy sobie po prostu jeszcze jedną. No bo wiecie, no mówię, to jest bardzo jeszcze szybszy tryb niż... Co? Dobra, Jezu. I tak, za 3 zagrane bójki... 3 zagrane czy 3 wygrane? Tego nie wiem, zaraz zobaczymy. No, dane mecze, tylko... A, rozegraj po prostu. Rozegrać 3 mecze, nie? Wiadomo, jak wygramy, tym lepiej, jak przegramy, no to cóż. Ale fajnie jest wygrywać. Dobra, widzimy się w kolejnej. No dobra, jesteśmy w kolejnej. Trochę przeciwnicy z wyższymi levelami. Mamy chyba dwa razy po 1000. Plus u nas jest typ 1800. No nie wiem, który. Dobra. Trzeba unikać teraz. Wow. Dobra, w pierwszej na pewno zdążą wystrzelić po dwa. My też powinniśmy. Trafiony. Nie trafiony nikt. Jezus Maria. Ała! Dostałem w łeb. Serio zdążył jeszcze. Dobra.
Ależ oczywiście!
Ktoś też oberwał od nich.
Dokładnie tak powinno być.
Dobra, zdążyłem jeszcze drugi, ale nic z tym nie zrobiłem, więc ała, ała, ała. No dobra. 4-2, nie fajnie. Tu jesteś, chamie. Zaraz się kurwa zatrzymasz. Tylko że nic moi z tym nie zrobią. Dobra, został kurwa jeden. To zostanie całe zero. Teraz będzie sudden defeat, ale kurwa, ale dostaliśmy w pierdol w ogóle. Boże. Taki potężny. Ogólnie zagramy sobie w tym odcinku 4 chyba te bójki, skoro tyle trzeba, żeby zrobić opening jednej skrzynki.
Zgadza się!
I zobaczymy, co będzie w openingu, nie? Dobra, my atakujemy. Jakbym się kutasił, to byłbym gdzieś tu pewnie.
Dobra. Teraz trzeba się kutasić gdzieś indziej. 4 dostałem dwoma. Dobra, ktoś tam oberwał w ryj. Jezus Maria. Nienawidzę tak swoją drogą tej postaci. Ani nią grać, ani grać na nią.
O nie! Spóźniłam się. Dokładnie tak powinno być.
Dobra, ktoś tam jeszcze się wyjebał od nich. Ała! Dobra, dostałem chyba tylko z tego powodu, że tego typa zatrzymało. Nie, dobra, raczej będzie ciężko wygrać tą grę. Kurwa, nie wiem. Nie potrafimy strzelać, naprawdę. Ewidentnie nie potrafimy strzelać. Jest. Oj, oj, oj. No nic. Mamy 1 do 1 w bójkach. No dobra, i wróciliśmy na basenik. By the way, mamy typa z 2600 levelem. Kurwa, nie wiem, ile trzeba grać, ale dużo. Gdzie swego czasu naprawdę napierdalałem w tą grę. No i mam tam ten 420 któryś, nie? Więc jak na kurwa zrobić 2600, to już
Dokładnie tak powinno być.
trzeba nie odpuszczać. Jezus, nie wiem, jak tam nie dostałem jedną rzeczą. Dobra, dostał ten na pewno. O, zdążyłem.
O nie! Spóźniłam się.
Czyli do... O, a ileż tego jeszcze tu postawisz? Stara ruro. Dobra. Dobra, może nie tak dobra. Mam chyba prawie że najwięcej HP.
Tędy? Znowu? A może to dopiero pierwszy raz.
I nikt nie dostał. A przynajmniej się odpierdoliły tamte martwe od nich. No to po prostu walimy gdzieś tam na oślep.
O, sudden death. Nie fajnie. Dobra, ktoś tam dostał, nie wiem, czy ode mnie tym bardziej. Bo niestety, ale... Chyba nie wiem, czy jest jakiś... Dobra. Pierwsza runda nasza. Chociaż o dziwo, nie napierdalali aż tak we mnie, nie wiem, czy zauważyliście. Dobra, mamy 10 sekund do przygotowania się na unik. Czyje to kurwa są te klony? No dobra, i czas pierdalać. No nie, nie mam na chroni. O Jezus, dwoma naraz? Nie elegancko z waszej strony, koledzy.
O, ależ oczywiście!
Jezu. Ten też wyrwał nieźle. Ała! Musiało boleć. O Jezus.
Świetna robota. Oby tak dalej. O, tamten bohater zaburza przepływ czasu.
No, 2 na 4. O kurwa. No, nie było to wskazane. No jak typ kurwa zrobi tutaj jeszcze klacza. No chociaż ma full HP. Tutaj mają jeden. Prawie. Prawie. Będę dziś chodził koło mordy. Kurwa, jakim cudem on jeszcze nie dostał? No tu masz spowolnioną.
O, tamten bohater zaburza przepływ czasu.
No tu masz obie. Masz kurwa 5 HP. No, w dobrym momencie się wpierdala w TT.
O, tamten bohater zaburza przepływ czasu.
Chyba się nie opłaca stawiać tych główienek, tak odnoszę wrażenie. Bo to bardziej im pomaga. Ojej, albo i nie. Dobra, jednego sobie wyczyścił. Gdzie jest ostatni? Tu. Dobra, udało mu się, Boże. Co tym zrobił? Nie wiem, czy to... Nie, ten miał 2000 level, ten miał jakiś niższy, ale i tak bardzo ładnie, bardzo ładnie. Uff. No dobra. Mam nadzieję, że się podobało. A, czekajcie. No i co? Przecież to zagrałem.
No. Odpalamy. Skrzynię z łupami. O. Wow. Tak, chcę inne. Chcę inne, to są do dupy. Dobra, nie będę wydawał hajsu. No nic, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, łapka w górę, sub zdecydowanie, bo dalej 18% tylko osób subuje, które to ogląda. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!